Wydobycie jest na złożu Imielin Południe. I ta eksploatacja odbyła się w sposób automatyczny. Nikt nie protestował, nikt się nie przejmował. Ludzie teraz cierpią, bo są uszkodzenia budynków, obniżenia terenu. My, wiedząc, co nas czeka po tamtym doświadczeniu, zaczęliśmy protestować. Tak naprawdę według planów, które były robione, oddziaływania na środowisko, ten projekt, co był robiony, już się przedłużył o prawie 1,5 roku, więc efekt przesunięcia w czasie uzyskaliśmy. Natomiast jaki będzie finał tej sprawy, no życie pokaże. Oczywiście ja uważam, że będziemy szli do końca i również wykorzystamy wszelką, również unijną ścieżkę odwoławczą, ponieważ problem górnictwa jest taki. Ja nie jestem przeciwko górnictwu, ale jeśli górnictwo niszczy i nie usuwa szkód, nie płaci, a po pieniądze za uszkodzenia trzeba iść do sądu, a nie jest to automatyzm, pomimo tego, że prawo górnicze mówi, że sprawca ma usuwać szkody, ale on tego nie robi, bo udaje, że tego nie zrobił. To jest też sytuacja wręcz patologiczna i ja nazwę to po imieniu. Jest to kryminalna wręcz sprawa, bo jak można komuś niszczyć mienie, zaburzać mir domowy i nie robić sobie z tego niczego.
Niech kopalnia się zatrzyma! Nie ruszajcie Imielina! Niech kopalnia się zatrzyma!
To jest nie tylko już sprawa Imielina, bo to szkody górnicze są szkody górnicze, ale my tu walczymy o wodę dla Śląska, bo pod Imielinem jest zbiornik podziemny, to jest GZWP 452 Chrzanów, to jest jeden z głównych zbiorników strategicznych dla kraju. Jest tych zbiorników w kraju szereg, to jest jeden z tych zbiorników, który powinien być pod ochroną, bo ten zbiornik daje wodę. Wiadomo, że mamy ekspertyzy, które są wykonane przez ekspertów, że ten podziemny zbiornik ulegnie zniszczeniu, po prostu zdrenowany zostanie i wylany, zasolony i wylany do Wisły. A myślę, że węgiel można kupić, a wodę niestety nie można kupić, a Polska, jak słyszymy, cały czas, można powiedzieć, pustynnieje. Mamy jeden z najniższych zasobów wody pitnej praktycznie w Europie, porównywalny z Egiptem. To chyba o czymś to mówi.
Ze spornego złoża nie spełni oczekiwanych norm kaloryczności, ma 2% siarki. W związku z tym nie nadaje się ani do elektrowni, a tym bardziej do palenia w domowych paleniskach. Nie zgadzamy się na bezsensowne wydobycia węgla słabej jakości za cenę zniszczonego Imielina. Ręce precz od naszych domów! Ręce precz od naszych domów!
Kopalnia traktuje nas tak jak intruzów, tak? Jakbym, nie wiem, my byśmy byli winni temu, że, nie wiem, bronimy naszych domów, bronimy naszego miasta, bronimy wody, która tutaj jest, tak? Bronimy tego zbiornika podziemnego, który jest 35 razy większy od naszego zbiornika dziećkowickiego, gdzie wszystko pójdzie, to wszystko będzie zniszczone, zasolone, pójdzie do Wisły, będą zatrute nasze rzeki.